Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budowa ściany wokół siebie, marna sztuka.
I'm strong with the script of King Kong.
I got rocks and
Anyone who thinks he'll take me out is just a dreamer.
Making, making choices that determine my future under the sky.
Mówiłem swemu tacie, że musi żyć dla siebie, nie może żyć dla nas i drugiego. Jestem pewien, miałem obraz życia, dobra prawdy, no i szczęścia, że człowiek, słucham serca, wykorzystuje potencjał. Dobra prezencja, uśmiech na twarzy, zło dobrem zwyciężam i nie przestaję marzyć. I wtedy Bóg mnie obdarzy wszystkim, co potrzeba. Choć nie chodzi o to, że pieniądze spadną mi z nieba, znów wszystko by się zgadzało, przecież to obraz dobra. Chcę szczęścia dla swych bliskich, odpowiednią drogę obrać, w stu procentach dobrać do serca powołanie. I właśnie wtedy stanęło przede mną pytanie: dla kogo żyjesz? Na miły Bóg. Na miły Bóg. Pewne wydarzenie. Masz coś, dlaczego warto porzucić życie? Dla kogo żyjesz? Na miły Bóg. Na miły Bóg. Przez wiele dróg codziennie idziesz. Dla kogo żyjesz? Dla siebie. Odpowiedź błędna. Zastanów się i wróć, zaglądnij do swojego serca. Zderzam z moją odpowiedzią pewne wydarzenie, które do teraz nie daje zejść mi na ziemię. Przykładów miałbym wiele i to nawet współczesnych, ale rozkminiam ten, bo rozbroił mnie po zęby. Matka i siedmiu synów wychowała ich w wierze. Wierzyła, że tej wiary nikt nie zabierze. Tak bywa. Wybór dany przez człowieka, wyrzeknął się prawa albo śmierć ich czeka. Jak się okazuje, to prawo nie jest martwe. Przyjaciel Bóg Ojciec w sercach rozdaje karty, oni znają prawdę, więc pierwszy od razu gada: my raczej wolimy zginąć, niż przekroczyć ojca prawa. Króla łapie obawa, każe rozpalić płomień, obetrzeć typa ze skóry, uciąć język, wsadzić w ogień. Co działo się w matki głowie? Ona znajdywała siłę, by patrzeć, jak w taki sposób ginie syn. Za synem każdy okazuje męstwo i daje świadectwo. W tym momencie zostało już tylko ostatnie dziecko. Król chciał jakoś to przebrnąć, chyba wiedział, co będzie, więc proponował pod przysięgą bogactwo i szczęście. Najmłodszy tego nie chce, szczęścia tak fałszywego, więc król prosi matkę, by podeszła do niego i dała zbawienną radę. Ona w końcu się zgodziła, podeszła do ucha, się nachyliła. Nie obawiaj się tego oprawcy, ale bądź godny braci swoich i przyjmij śmierć, abym w godzinie zmiłowania odnalazła cię razem z braćmi. I tak umarł syn ostatni, do niczego go nie zmuszą. To on został poddany największym katuszom. Co teraz z jego duszą, to nasza ziemska zagadka. Po wszystkich Bogu oddała życie ich matka.
Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, Brat. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Dla kogo żyjesz? Na miły Bóg. Czy masz tylko ciało, czy jest także duch? Przez wiele dróg codziennie idziesz, ale masz coś, dlaczego warto porzucić życie? Dla kogo żyjesz? Na miły Bóg. Czy masz tylko ciało, czy jest także duch? Przez wiele dróg codziennie idziesz, ale masz coś, dlaczego warto porzucić życie?